Cześć, masz tam Maxa?
Tak.
To daj na głośnik i włącz kamerę. Cześć. Słuchajcie, dziewczyna wpadła we własne sidła. Chciała współpracy i romans z Michałem, a wylądowała w łóżku z Irkiem.
I w ten sposób oboje zdradzili własny zespół.
To już nas nie interesuje. Interesuje nas Michał. Zresztą tak i tak dzisiaj muszę się spotkać z klientem. Słuchajcie, więc sytuacja wygląda tak. Marcel ma romans z dziewczyną Sebastiana, który właśnie wsiadł do samochodu matki Marcela, Bożeny.
A Bożena skłamała, mówiąc, że udaje się na spotkanie działkowców. No, chyba że z tym młodym razem ogródek uprawia.
Dobra, mamy niezły przekładaniec. Matka spotyka się z kumplem swojego syna, a syn bzyka dziewczynę kumpla. Brakuje nam jeszcze podejrzanej. Nie wiemy, co robi, skoro jej samochód stoi pod tym domem. No i kogo albo czego nam jeszcze brakuje w całej tej układance?
Męża Bożeny, który jakoby jest teraz na tenisie.
Bingo!
Myślisz, że to z nim wczoraj rozmawiała przez telefon?
Nie mam pojęcia. Zresztą przekonamy się, czy to tak bardzo ona chciała się z nim spotkać. Ale na razie musimy poczekać, aż żona naszego klienta wróci po swój samochód.
Może ktoś ją odprowadzi.
Zobaczymy. Na razie wracamy do roboty. Ja idę na swoje stanowisko. Włączamy łączność. Przypominam, żeby nie było tak jak ostatnio, kanał numer 2. Wiewióra, fajnie, że dołączyłaś do zespołu. Cześć.